Aktualnie jesteśmy na rynku w Oleśnicy, czekamy na, czekamy na, na Państwa. Za niedługo zaczynają się, zaczynają się konkursy, zaczyna się taka sekcja, powiedzmy, wiedzy o piwie. No, na samym końcu dzisiaj będzie, będzie D J, jutro zapraszamy, jesteśmy od dwunastej do dwudziestej drugiej, będzie o dwudziestej będzie koncert zespołu Black Beret Brothers. No i też oczywiście wiele konkursów, wiele, wiele atrakcji takich piwnych, no i przede wszystkim, cóż, wiele, dużo browarów, które przywiozły ze sobą najlepsze ich wyroby. Można, można popróbować naprawdę super browarów, super, super smaków. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. No i cóż, oczywiście są też food trucki, także i, i atrakcje dla dzieci, i dmuchańce, można, można spokojnie sobie spędzić weekend z nami.
Moja Oleśnica kropka p l.